Cześć, jestem Krzysiek i jestem nowym youtuberem, który będzie na YouTube'a nagrywał serię, z czego wy tam chcecie. Piszcie mi w komentarzach, lajkujcie, subskrybujcie mnie. I piszcie mi szczególnie w komentarzach, co mam nagrywać. Mogę nagrywać Tanki Online, mogę nagrywać Minecrafta, mogę nagrywać Roblox, taką angielską grę. Mogę nagrywać wszystkie gry przeglądarkowe, na przykład Move.io, Agar.io, Slither.io. Tylko mi napiszcie w komentarzach, co mam nagrywać. Więc mamy się poznać. Ja jestem Krzysiek i na YouTubie się nazywam Krzysiek, Krzysztof Kinalek. No i to jest taki filmik prezentacyjny. To jest taka jakby prezentacja, którą chciałbym wam przekazać, że jestem, że będę nagrywał, więc piszcie mi w komentarzach, co mam nagrywać. To ja na pewno to nagram. Więc to wszystko. Cześć.